To jest teraz ten odcinek. Siemanko, witajcie, ja jestem oczywiście BaXi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Teraz wracam do was po długiej przerwie. Robimy teraz daily od czwartku, czyli przez czwartek, piątek, sobotę, niedzielę, poniedziałek, 5 dni daily, żeby sobie tak zacząć powracać do nagrywania na specjal, na 700 subskrypcji, które wam bardzo dziękuję oczywiście. I przy okazji, z okazji świąt, więc mamy 3 powody, żeby zrobić to daily. Dzisiaj mamy odcinek razem z Dorotą. Kto więcej kliknie razy na telefonie. Zaraz wam pokażemy wszystko i powiemy. Taki klikacz, że kto więcej razy kliknie, ten wygrywa. W czasie pół godziny będziemy mieli pół godziny na klikanie. Kto więcej kliknie, wygrywa. Pamiętajcie na samym początku, żeby zostawić łapeczkę w górę.
Łapkę w górę.
Subskrypcja z dzwoneczkiem też jest obowiązkowa. No i my idziemy wam do tłumaczenia zasad. Tak jak mówiłem, jest z nami Dorota.
Siemano.
Ja zdejmuję tą czapkę skate'a już, bo gorzej nie wyglądam.
Tak się...
Taka aplikacja wygląda, no i klikaj.
I za każde kliknięcie to jest, dodaje nam kliknięcie.
No tylko... A no tak. No i na tym to polega.
I w ciągu tych 30 minut, w których będziemy klikać w telefonie, będzie nam pomagać bądź utrudniać koło fortuny. Dla urozmaicenia filmu są takie aktywności jak zrobienie triku na hulajnodze, opowiedz żart oraz zrób 10 pompek. To jest trzy główne dodatkowe aktywności. Mamy kilka rzeczy, żeby ten film był ciekawy, nie tylko klikanie, więc mamy urozmaicenia
Tutaj mamy stoper i będziemy kręcić co 5 minut, właśnie dlatego, żeby losować różne aktywności, utrudnienia bądź ułatwienia. Więc my już zaczynamy.
aplikację i zaczynamy klikać.
Słuchajcie, ja sobie poszedłem, Dorota tam coś robi. O, tutaj mamy kliknięcia już. Mamy 190, żeby Dorota nie usłyszała, to będę mówił trochę ciszej. Sobie klikamy.
Pierwszy próg już zdobyty, mam już tyle, nie będę mówić tak. Ja cały czas klikam, jeszcze 3 minuty do losowania.
Lecimy tak, ja lecę na dwa palce, żeby było szybciej. O, nawet tak zrobimy. Patrzcie, lecimy. Tak sobie nabijamy. Teraz łatwe kliknięcie. No i ja sobie tak będę klikał. Idę sobie gdzieś siąść, jakieś wygodne miejsce. Moją taktyką jest klikanie dwoma palcami na raz, żeby to robić szybciej, nie mów nie głośno. Ale tyle kliknięć, nie wiem, czy to widać. O, widać. Tutaj. Dobra, to tutaj sobie stoi.
No i klikam.
Też klika. No i ogólnie za jakąś minutkę, czy tam nawet mniej, chyba nawet minutkę, no, będziemy kręcić, ja kręcę pierwszy i zobaczymy, co wtedy mi wypadnie na tym kole.
Zaraz powinien nam dzwonić budzik, że już minęło 5 minut.
<laughs> Trzeba wstawać.
<laughs> Ja wybyła mi taka liczba i mam nadzieję, że wygram to swoją taktyką, którą wam już mówiłam.
Ja bo ty masz taktykę.
Mam taktykę.
Czekaj, się pokażę tam widzom. Ja nie mam taktyki, mój wynik to tyle. Nic nie widać, jak zwykle. Zaraz, ja i tak tutaj już stoję blisko kamery, bo zaraz kręcimy.
No dosłownie za kilka sekund powinien budzik zabrzmieć.
No, ja sobie...
<laughs> Dobra. Zastopowałam stoper, już nie klikamy.
Mhm.
Mamy nasze koło fortuny, więc zakręć. Pierwszy będziesz kręcić ty, więc
Pierwsze kręcenie, uwaga, co wypadnie? Pierwsze losowanie dzisiaj.
przez 5 minut będziesz musiał.
Widzowie, zostawiałem lajka i suba. No to fajnie.
Czyli w sumie nie masz nic do roboty, masz to ułatwienie do ciebie, bo nie musisz kompletnie nic robić, ale wy macie zadanie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
Dokładnie. Wy macie zadanie. Jak tego nie zostawicie, to koniec daily, koniec daily.
Przegrywacie. Właśnie tak.
Postanowiliśmy, że zmienimy zasady i kręcimy kołem co 2 minuty, dokładnie.
To 2 minuty.
Żeby było ciekawiej, bo na razie nic się nie dzieje zbytnio.
Więc jeszcze raz zaczynamy, mamy 2 minuty, czas start, więc co?
Dorota zaraz będzie kręcić za chwilę.
Tak. Bartek gdzieś poszedł dalej, pewnie mówić swoją taktykę lub coś, <laughs> właśnie wszedł do piaskownicy i coś się zepsuło.
Rozwaliłem! Takie... Super! Takie pojemniczki. Teraz będziemy częściej kręcić, żeby było coś ciekawszego. Ja sobie siadłem trochę dalej, żebym mógł sobie trochę pogadać z wami. Ile dookoła? Dobra. Coś kombinuję. Uśmiecha się cały czas. O, koło, dobra. Idę.
Jest właśnie budzik dzwoni. Przestań klikać.
Dobra, wyłączony mam telefon.
W ciągu tych 5 minut będę musiała...
Uwaga, co tam wypadnie?
Uwaga, uwaga, w ciągu tych 5 minut będę musiała...
Może ktoś ci pomóc.
Może ktoś mi pomóc? Mogę GoPro?
Mhm.
Więc wpuszczam stoper i szybko biegnę. Pa! Może ktoś mi pomóc. Wychodzimy. Może ktoś mi pomóc, ale ja nie mogę sama, więc w ciągu tych 2 minut mogę ewentualnie ja. Tylko nie widzę nikogo w pobliżu w ogóle, kompletnie. Jest taka godzina, że mógłby ktoś tu być. Dobra, szybko biegnę. Mamy mało czasu.
Byłem sprawdzić, czy jest gdzieś tam Dorota, ale jej nie widziałem. Gdzieś pobiegła pewnie daleko. Jestem ciekaw, co robi. Co ona tam biegnie i co kombinuje. Ja mam na razie 2544. O. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Dużo bardzo teraz zyskałem. I obym to wygrał. Mam nadzieję, że to wygram.
Bo na razie Bartek może bardzo dużo nadrobić.
I tu nikogo nie ma. Ja sobie nie mogę, bo piszę może, ale nam chodziło ogólnie, wymyślając tą opcję, że nie możemy sami, że ktoś może, ale sami nie możemy. A nikogo w pobliżu nie widzę, więc chyba mi się to nie uda. Kompletnie nikogo tu nie ma. 5 sekund. Nikogo nie znalazłam. Nikogo nie było. Jak widać lub nie widać, budzik dzwoni. Więc odrzucamy. Idę do Bartka go pocieszyć. Dobra, już budzik dzwonił. Już minęło 2 minuty. I niestety muszę cię pocieszyć, nic się nie zmieniło. Nikogo nie znalazłam.
Tak?
Nikogo nie było. Więc niestety mi się nie udało. Twoja pora na kręcenie. Zobaczymy, co ty będziesz musiał robić w ciągu tych 2 minut.
Dobra. Mam nadzieję, że chociaż miałaś rozrywkę.
No biegałam.
Teraz uwaga, sprawdzamy, co ja będę miał. Drugie kręcenie moje.
W ciągu tych 2 minut będziesz musieć.
Zrób 10 pompek. Ja sobie szybko zrobię pompki, że teraz trochę tego aktywności fizycznej.
Więc od razu puszczam stoper. Ja mogę klikać, a ty musisz akurat robić pompki.
10 pompek. Wracamy do klikania dalej.
Szczerze, myślę, że podczas tego, że ja nie mogłam klikać i musiałam kogoś szukać, to ty dużo nadrobiłeś. Znaczy może, no, na pewno masz o wiele więcej niż ja. Od tego biegania
A teraz ty kręcisz, ja miałem bardzo łatwe koło.
cały czas nie masz nic do roboty praktycznie.
No sobie pompeczki <laughs> zrobiłem. To zrobiłem 10 pompek?
O Boże, widziałam, ile masz. Dobra, to pokażemy. Ja mam tyle.
Ja mam tyle. 3100 prawie. A ty masz?
2018.
Ło, to 1000 kliknięć. To nieźle.
Wszystko może się zmienić, że możemy wyjść na przykład do sąsiada. Ej, to będzie ciekawe, wiesz? Powiedz, dzień dobry, dzień dobry, możesz mi poklikać? O, 5 sekund do losowania.
Ja już wracam.
Usłyszcie ten dźwięk.
Koniec, przestaję klikać, wyłączam. Sobie go chowam. Teraz kto? Ty!
Ja. Więc w ciągu tych 2 minut, cały czas mi się myli, będę musieć, uwaga.
A, bo to dwie. Uwaga. Co tam będzie? Jestem ciekawy. Spytaj losowej osoby o godzinę. Ale nie.
Aha, czyli muszę to zrobić.
Tak, musisz. Ty znowu <laughs> uciekaj.
Puszczam budzik i muszę iść.
Spytaj losowej osoby o godzinę.
A mogę w międzyczasie ten klikać?
Tak, możesz! Dorota idzie. Jestem ciekaw, do kogo pójdzie, ale pewnie do sąsiada.
Jest tu. Kurde, nikogo nie ma.
Nagrywa się wszystko.
Póki Dorota właśnie gdzieś poszła i pobiegła, to ja sobie klikam dalej. Teraz pewnie też dużo zyskam. Koło fortuny mi sprzyja.
No nie ma nikogo. A sąsiedzi mają bramę zamkniętą. O, jest ktoś.
Ej, czekam już tak dobre kilka minut i Doroty dalej nie ma. No, jakiś motor znowu jedzie. Jakiś motorek.
Chowam telefon, żeby to nie było dziwne. Biegnę. Przepraszam, a która jest godzina?
14:06.
O, dobra, dziękuję. Dobra, mamy to. Pobiegłam dalej, żeby to nie było dziwne. Właśnie minął czas, ale zdążyłam. O, mam kolkę, aż tak szybko biegłam. Udało mi się. Wracamy do Bartka i na szczęście się udało. Mam nadzieję, że wszystko było dobrze słychać.
O, Dorota chyba? Tak, Dorota idzie. Okej, dobra, jest, już widzę ją tam. Dorota jest z nami. Przyszła tutaj. No i opowiadaj, co tam się stało.
Oddaję GoPro, proszę bardzo.
Spoko.
Troszkę nadrobiłam, nie mam jeszcze 3000.
Jak to było?
A jeśli chodzi o to, jakby mi się nie udało, bym dostała karę, prawda?
Mhm.
Ale udało mi się.
Tak?
Tak. Schowałam telefon, żeby nie było. Normalnie pan wyciągnął telefon. Jest 14:06.
Mhm.
Więc się udało.
Śmieszna sytuacja. Teraz czas na moje kręcenie. Tutaj koło, o dzięki. Tutaj kręcimy to już trzecie kręcenie. Uwaga! Co będzie, co będzie?
A w ciągu tych 2 minut będziesz musiał...
Zrobić trik na hulajnodze!
Elegancko.
<laughs> Zrobię wam trika. Takiego jednego, bo jestem po chorobie świeżo. Ale będzie trik taki fajny, więc oglądajcie. Bierzemy hulajnogę. O, pyk. I robimy, widzowie, dla was jakiegoś triczka. Może na początek whipek. O, tak. Whipek, teraz zrobimy heela. O, pięknie. Jeszcze jeden trik dla was. Od serduszka. Barspina. O, pięknie. Wszystko z pierwszej. No i mam zaliczone już swoje zadanie. Łatwiutko.
Zostało jeszcze tam trochę czasu. Ja sobie wrócę do klikania, bo była przerwa.
Dokładnie, będziemy teraz taki kadr, jeszcze 20 sekund.
No.
I będzie moje klikanie. Mam nadzieję, że znowu nie będę gdzieś biegać, bo ty na spokojnie sobie robisz jakieś pompy.
A ja bym z tobą pobiegł, żeby nie klikać też, żeby nie nabijać sobie punktów, tylko żeby ciebie nagrać.
A okej, tylko to miało być też na celu, żebyś mógł klikać podczas tego, jak ja coś robię, nie?
Okej? No dobra, mam przewagę. Sobie też zobaczę, jak to robisz. Teraz ty kręcisz? O, stop.
Nie klikaj.
Ja wyłączam.
Przestaję. Włączam koło i podczas tych 2 minut będę musiała, uwaga, uwaga, będę musiała
Włącz koło. I... Co to jest?
opowiedzieć żart.
To muszę się zaśmiać.
A, tak?
No. Jak nie będziesz opowiadała, dopóki się nie zaśmieję, to...
Możesz podczas... Wiesz, czym się różnisz od pszczoły? <laughs> Ty nie bzykasz. Czy? Ty nie bzykasz. <laughs> Zaśmiałem się. No nie.
Dobra, zaliczam ci to.
No, udało się.
<laughs> Skąd ty masz takie mocne żarty w głowie?
Wiesz.
Uczysz się żartów?
Tak, to moje hobby.
Mhm. Nie, to był <laughs> akurat śmieszny żart.
O Jezu, przypadkiem klikłam, no.
Chcę to wygrać, więc...
A jeszcze ja mam szansę dużo.
Masz dużo.
Bo możemy się zamienić telefonami, albo ja mieć na 2 minuty razy 2.
Jakie ty masz szybkie paluszki. A mój kolega z klasy, Gibi, pozdrawiam cię, jak to oglądasz. Pozdrawiam moją klasę, o. Lubię was wszystkich, kto to ogląda. Nie wiem, ile osób to ogląda, ale...
Pani Baksiego.
Pozdro. Co? Dlatego chcę to wygrać, więc... Chociaż w sumie chciałbym też zrobić coś śmiesznego, albo pójść z Dorotą po prostu, żeby być świadkiem, albo też...
A może chcielibyście odcinek, w którym jakby mamy zadanie z oraz kimś ludźmi na ulicy, że na przykład idziemy i musimy coś zrobić, na przykład poprosić o coś.
Piszcie w komentarzach, bo to daily będzie trwało, możemy nawet pociągnąć dłużej, jeśli...
No, jeśli cię uda, bo to wiem.
Albo po prostu przerwać, na przykład po prostu w innym jakby okresie czasu, na przykład, nie wiem, przez co tydzień daily, w sensie, że daily tygodniowe, na przykład co 2 tygodnie jakoś tak. W sensie, wiecie, jak będzie aktywność, bo teraz w ogóle podrosły wyniki mi. W sensie podskoczyły, więc bardzo się cieszę z tego powodu, dziękuję. Jeszcze raz. Zostaw łapkę.
Mam jakiś problem, jeśli patrzę na twoją liczbę. Masz o 2000 więcej.
Pokaż. 5 sekund?
No to
No to ja już kończę.
ja też tutaj zatrzymuję stoper i teraz twoja kolej.
Teraz ja kręcę. O, dobra, ja chcę coś ciekawego. A pójdziesz ze mną jak ten?
Proszę bardzo. No, a bierzemy aparat?
No. Wezmę GoPro na klatę. Uwaga, kręcimy.
W ciągu tych 2 minut będziesz musiał, uwaga, uwaga.
Co, podejdę bliżej. Uwaga, uwaga. Wy widzicie, co to jest? Ja jeszcze nie widzę. -5. Aha.
Dodaliśmy to tako jakby, żeby to dużo nie zmieniało, a jednak było, więc musisz sobie odjąć 5 kliknięć.
Ło, odjąć.
Pokaż to na kamerze, jak odejmujesz tę wielką liczbę.
No. <laughs> Kurde, nic nie widać. Dobra, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, odjąłeś?
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i już dodałem.
No to ja klikamy dalej.
I możemy tak też klikać.
Run.
Dobra, weź zakręć. Ja chcę jeszcze raz sobie zakręcić.
Ale twoja była przed chwilą kolej.
No tak, no ale ja chcę, żeby było <laughs> ciekawiej.
No to ja mogę.
A, że ty kręcisz.
No bo ty już byłeś przed chwilą.
Dobra, okej.
Czekaj, dajmy ten aparat trochę bliżej, bo ciężko tak. Weź to na chwilę. O. Coś takiego. Czekaj, widać mnie? Widzisz mnie?
Widzę.
O.
Dobra, widać cię.
Widać? Dobra, to w ciągu tych chwil będę robić.
Tak, tak for fun sobie kręcimy. Ktoś jedzie.
Idziesz ze mną jak coś?
No, idę z tobą. Coś ciekawego ma?
No, będę musieć... Plus 20! To bardzo ciekawe.
Lecę 10 pompek.
Poczekaj, jeszcze nie klikaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 2. Mam. Więc chcesz od razu?
Kliknięcia.
Chcesz od razu?
A, no ja sobie zakręcę. Siedzimy tu. Pyk, zakręcone. Czekamy i w ciągu tych <laughs> chwil...
<laughs> Będziesz musiał?
Ja. Idziesz ze mną czy nie?
Tak.
Dobra. Zrób 10 pompek.
Bardzo ciekawa aktywność.
<laughs> To sobie zrobię te pompki. Jakieś ciekawe. Zrobię takich dzikich pompek 10.
Czas minął, ale to zaraz będziemy kręcić. Teraz
To ty zakręcisz, jak ja zrobię pompki. To było 10, nie?
Nie wiem, nie liczyłam szczerze. Na naszym... A, jeszcze na naszych tronach przewielkich, prześwietnych, przewielkich.
Tronach. O, to były męczące pompki.
No, takie skaczące. Teraz moja czas na losowanie, tak?
To jest. Ała!
Więc w ciągu tych chwil <laughs> będę musieć zrobić 10 pompek. Najgorzej. Nie lubię pompek.
Dawaj, robisz pompeczki.
Zaliczone. Dzięki. Dobra, ja jestem już po pompkach. Chcesz od razu kręcić? Bo właśnie już minęły.
Mogę. O, tak?
Trzy, a nie, teraz moja kolej.
Nie, bo ty robiłaś pompki.
A, to odrzucam. I czekaj, od razu. No bo dobra, najpierw tak.
Ja zakręcę.
W ciągu tych kilku chwil będziesz musiał.
Uwaga, pyk. Czemu te słowa same to? Czekajcie, nic nie widać.
Uwaga, uwaga.
Co tu jest? Uwaga. O! Minus 5.
Musisz odjąć sobie 5. Bardzo ciężkie zadanie.
<laughs> To ciężkie. Wchodzę w moją aplikację i 5 razy sobie odejmuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> Na razie jest spokojnie. A czasami się nie kończy zaraz czas? W sensie pół godziny.
Głupie te nagrywki, wiesz?
<laughs> Czemu?
Bo za 2 minuty będzie koniec.
O!
Całego, nie mówię o tym.
O, 6000!
To żeby była możliwość stop, od razu kręcimy na zmianę, bo jest bardzo mało czasu, więc teraz ja kręcę.
Dobra. Do końca odcinka, więc żebyśmy tu też sobie pobiegli gdzieś.
Może ktoś ci pomóc. Dobra, lecimy.
O, chodźmy, idziemy, yeah! Ej, Dorota! U mnie z bieganiem tak średnio. <laughs> To jest nasz cel. <laughs> Tak jest, Dorota. Chciała tego pana złapać. Ja pobiegnę z Dorotą, bo zapomniałam, że biegać nie mogę. Ja ogólnie, widzowie, prawdopodobnie już to wygrywam, bo zostały chyba, nawet już jest koniec. Ja sobie kliknę ostatni raz dla was. Wchodzę w naszą aplikację, mamy 6002, nic nie widać. Tu będzie widać? Nic nie widać. Ło. Gdzie Dorota jest? Nie ma jej. Klikamy sobie ostatnie kilka razy. A ja mam 6020. Kończę z tym wynikiem. Czas się prawdopodobnie skończył, chyba Dorota dzwoni. Nie, jeszcze nie. Zobaczcie, jak tu ładnie. Możemy podziwiać sobie tutaj widoczki.
Dobra. Widzę jakieś osoby. Mam nadzieję, że to są... No, to nie będą jakieś złe osoby, które nie będą pozwalać nagrywać. Znaczy złe osoby. Niemiłe. Tak wygląda mój licznik. Nie mogę klikać, ale idziemy. Osoby ze szkoły powinny wracać, a nikogo nie ma. Kompletnie nikogo nie ma. Dobra, wracamy. Mam jeszcze pomysł iść jeszcze w jedno miejsce.
O, Dorota! Tam jest, patrzcie. Biegnie, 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 biegnie. Kurde, nie ma zooma. Znaczy tego, ostrości.
Dobra, idziemy. Przez to, że nie udało mi się tego wyzwania.
W ogóle do rzeki chcesz wejść?
Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie.
Ty jesteś zdrowa?
Tak, ale
Daj, ja to będę nagrywał.
<laughs> nie jest git. Pomyślimy wszystko, bo nie udało mi się wykonać i tak przegrałam.
Ulica moja.
Ale kara, tak.
Kara to jest wejście do rzeki.
Była uzgadniana milion lat temu. Nie no, nie, to spontaniczne. Chodź tam.
Nie ma to, że będziesz wchodziła sobie do rzeki, nie?
No ale...
A.
Tylko będę mokra. Nie mam gdzie usiąść, nawet bo to błoto jest.
Na twoim